W głębi mistycznych gór, gdzie niebo dotyka ziemi, leżał klasztor, otoczony zewsząd niewzruszoną ciszą. W tym odosobnionym miejscu, oddzielonym od zgiełku świata zewnętrznego, żył mnich o imieniu Liang. Przez wiele lat Liang oddawał się medytacji, studiowaniu starożytnych pism i prowadzeniu życia prostego i ascetycznego. Jego dni płynęły równomiernie, jak deszcz spływający po gładkich, kamiennych schodach klasztoru. Zanim jednak Liang odnalazł schronienie w cieniu klasztornych murów, był kimś zupełnie innym. Jako młody człowiek mieszkał w tętniącym życiem mieście, pełnym hałasu i nieustannych pośpiechów. Jego dni wypełniała gonitwa za sukcesem, za uznaniem, za kolejnym jutrem. Jednak z każdym dniem Liang czuł, jakby coś w nim powoli gasło. Pomimo zgiełku otaczającego go świata, w jego sercu zapanowała głucha cisza. Pewnej burzowej nocy, kiedy deszcz uderzał o dachy, a ulice miasta pustoszały, Liang miał sen. Widział siebie stojącego na szczycie wysokiej góry, gdzie powietrze było tak czyste, że każdy oddech wydawał się odnawiać jego istnienie. W tym śnie po raz pierwszy od wielu lat poczuł spokój. Obudziwszy się, Liang wiedział, co musi zrobić. Porzucił wszystko, swoją pracę, dom, nawet swoje dawne ja. Podążył za wołaniem, które tak długo ignorował, a które teraz, jak przypuszczał, prowadziło go ku prawdziwemu sensowi istnienia. Droga do klasztoru była długa i pełna wyzwań. Przez gęste lasy, wśród stromych klifów, Liang wędrował, każdy krok przybliżając go nie tylko do jego nowego domu, ale i do głębszego zrozumienia samego siebie. W klasztorze, pod okiem starszych mnichów, Liang poznawał tajniki medytacji, filozofię życia zgodnego z naturą i cenną umiejętność słuchania ciszy. Dni przemieniały się w lata, a Liang, niegdyś zagubiony w labiryncie miejskiego życia, odnalazł spokój, którego tak długo szukał. Jednak prawdziwa przemiana Lianga nie objawiła się przez spektakularne objawienia czy nagłe oświecenie. Znalazła swój wyraz w prostych momentach. W cieple promieni słońca przebijających się przez klasztorne okna, w delikatnym dotyku wiatru na jego twarzy podczas porannych medytacji, w spokoju, który odczuwał, patrząc na wschodzące słońce. Liang zrozumiał, że sens życia nie krył się w głośnych deklaracjach czy spektakularnych odkryciach, ale w cichych momentach prawdy, w harmonii z samym sobą i z otaczającym światem.
Uświadomił sobie, że każdy z nas podróżuje przez mgłę własnych wątpliwości i strachów, ale każdy może też znaleźć swoją ścieżkę prowadzącą do światła. W ten sposób mnich, który niegdyś żył wśród hałasu i chaosu, odnalazł prawdziwą esencję istnienia w ciszy i prostocie. Nie potrzebował już więcej niż śpiew ptaków o świcie czy widok gwiazd rozsypanych po nocnym niebie, by przypominać sobie o pięknie życia. Liang często dzielił się swoimi przemyśleniami z odwiedzającymi klasztor poszukiwaczami sensu. Nie używał wielu słów, ale każde, które wypowiadał, było przesiąknięte głęboką prawdą i spokojem. Nauczał, że prawdziwe zrozumienie siebie i świata wokół nie zawsze wymaga słów. Czasami wystarczy być, obserwować i słuchać. Z czasem historia o mnichu, który porzucił wszystko, aby znaleźć spokój ducha, rozprzestrzeniła się po okolicy. Ludzie z różnych stron przybywali, aby uczyć się od Lianga, choć on sam zawsze podkreślał, że jest tylko przewodnikiem, a prawdziwą pracę muszą wykonać sami. Jego życie stało się przypowieścią o poszukiwaniu i odnajdywaniu, o odwadze, by zostawić za sobą znane i wygodne w poszukiwaniu czegoś większego, czegoś, co nadaje życiu prawdziwy sens. Liang nauczył się, że nie chodzi o to, by uciec od świata, ale by znaleźć miejsce w nim, gdzie można żyć autentycznie, w harmonii ze sobą i naturą. Kiedy Liang zestarzał się, jego ciało stało się słabsze, ale jego duch pozostał tak silny i jasny, jak nigdy dotąd. Wiedział, że jego podróż w tym życiu zbliża się do końca, ale czuł się spokojny i spełniony, wiedząc, że przekazał coś wartościowego tym, którzy będą kontynuować własne podróże. Ostatniego dnia jego życia mnich Liang usiadł w swojej ulubionej pozycji medytacyjnej, zwrócony w stronę wschodzącego słońca. Ostatnie promienie światła tańczyły na jego spokojnej twarzy, a on, z uśmiechem, szepnął coś, co przypominało modlitwę lub pożegnanie. Kiedy odchodził, otaczająca go mgła wydawała się rozjaśniać, a światło wypełniało przestrzeń, jakby podkreślając jego ostatnią lekcję. Światło jest zawsze obecne, nawet jeśli czasami kryje się za mgłą naszych wątpliwości i lęków. Wystarczy odważyć się iść naprzód, aby je odnaleźć.